Słuchajcie, ja cały czas tylko gadam o tym swoim bogactwie, o tych swoich samochodach, jachtach i wszystkim, co posiadam, ale kompletnie zapomniałem o tym, że tak naprawdę jestem jednym z najprzystojniejszych, jeśli nie najprzystojniejszym facetem na świecie. Bo dzisiaj tak w ogóle wstałem rano, popatrzyłem w lustro i mówię, ja pierdolę! Jaki ładny facet, jaki przystojniak. I stwierdziłem, że nagram wam ten film, żebyście też zwrócili na to uwagę, bo być może jesteście zapatrzeni tylko i wyłącznie w mój majątek, w moje pieniądze, a pomijacie ten fakt, że jednak no jestem kurwa prawdziwym Adonisem. Także dziewczyny, od razu mówię, no jestem zajęty, nie piszcie, bo jestem żonaty, więc no, no niestety nic z tego, no ale popodziwiać mnie zawsze możecie, powzdychać, ewentualnie zrobić screena, zdjęcie wydrukować i powiesić nad łóżkiem. Tego wam nikt nie broni. Także trzymajcie się.